Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek ELEX. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Mam dla ciebie broń kleryków.
To dopiero znalezisko. Aby wydobyć ELEX, najpierw musimy zdjąć pokrywę z rączki i...
Masz zamiar wprowadzić mnie w szczegóły?
Nie, wykonałeś już swoje zadanie.
Zajebiście. W drugą stronę.
Nie węż tutaj.
Tutaj jest.
Jak na syfiliczny worek raptora ktoś ma pilnować tego terenu w pojedynkę?
Co cię tak rozwścieczyło?
Rozwścieczyło? Mnie? Kazali mi tu stać, machać jajami na wietrze, podczas gdy dziko gnije ryją w okolicy. A albowie pełną parą ryją w zaroślach, od kiedy na zachodzie rozbił się oblatywacz. Normalnie, zero stresu. Nie wiem, czym zasłużyłem sobie na zesłanie tu, żeby te zmutowane kundle odgryzły mi klejnoty. To jak zaproszenie do...
Wejścia pilnuje strażnik.
Tak, jeden. Jakkolwiek przerażający ze mnie egzemplarz, nie powstrzymam stada dzikogniów ani ataku albów w pojedynkę. Wiesz, że dzikognije zeżrą wszystko, dosłownie wszystko. Potrzebuję cholernego wsparcia. Alwar miał pilnować plantacji sadzonek. Ale widzisz go gdzieś? Nie. Bo ten leniwy, migający się od... Może mógłbyś go poszukać. Skoro mam tu umrzeć, miło by było zrobić to w towarzystwie.
Widziałeś, jak rozbił się oblatywacz albów?
Jasne, miałem miejsce w pierwszym rzędzie. I bum! Należało się kanali. Lata w kółko i straszy ludzi. Ktoś podziękował mu we właściwy sposób.
Widziałeś, kto go zestrzelił?
Nie, coś zrobiło bum i poszedł w dół. Cokolwiek to było, stało się szybko. To tylko pokazuje, że technologia jest szaleństwem. Nie ma opcji, żeby ktoś wsadził mnie do takiego ustrojstwa. Maszyny są wbrew naturze. Widzisz, do czego się nadają, kiedy spadają.
Czy oblatywacz mógł zestrzelić któryś z berserków?
Nie ma mowy. Gdyby zrobił to któryś z naszych, urządziliby paradę na jego cześć. Wszyscy gadaliby tylko o tym. Nie. Ty...
Sadzonki? Co to takiego?
A co to? To wszechserca.
Wszechserca? Co to takiego?
To oczko w głowie berserków, pierś karmiąca Magalana. Wrzuć takie do ziemi, a zobaczysz, jak cała okolica zaczyna rozkwitać. Zanim pojawiła się mana, wokół było tylko pustkowie. Sadzonki wzmacnia się maną.
ELEX zatruwa ziemię?
ELEX zatruwa wszystko. Jeśli jednak zasadzimy wystarczy... Chyba że do tego czasu ci przeklęci albowie z...
Znajdę Alvara.
O, na to liczyłem. Zacznij od droga. Powinieneś go znaleźć na warcie przy miejskiej bramie. Jeśli ktokolwiek wie, gdzie szukać Alvara, to tylko on. Są najlepszymi przyjaciółmi.
Spoko Maroko. Muszę wszystkie dialogi chyba
Mana. Co to jest?
Czary i magia.
przekazać.
Aby się dowiedzieć, jak działa.
Wokół.
Tak.
Dlaczego?
Bo chcesz, bo nie, bo jest...
Masz rację.
Wiedziałem.
Eldurze.
No i to nie, to ta zarozumiała nie chce obsługiwać mnie ani nikogo z klanu Młota.
Ma.
10 dni służby ciągiem, a
Dlaczego Oran nie...
może co ci do...
Kormak.
W takim razie to ten niech i zacznie z...
Idziemy. Tutaj.
Właśnie do nas dołączył, wiesz?
Tak.
Musimy zająć się tym problemem.
Powiedziałem ci. Dużo gada, niewiele robi. A ten tchórz uciekł. A ludzie mówią, że powinni go wysłać w dziki i tam zostawić.
Gdzie on jest?
Tego też nie.
Wiesz, że nie możesz tu być.
Znasz berserka imieniem Alvar?
Jasne, znam Alvara. Ten idiota razem ze swoim kumplem Argorem omal nie roznieśli mi tawerny jakieś kilka dni temu. Dawno nie widziałem nikogo tak napranego jak oni wtedy. Od tamtej pory nie widziałem Alvara. Jeśli go spotkasz, powiedz, by lepiej się tu nie pokazywał.
Wiesz, gdzie może być Alvar?
Nie i nie chcę wiedzieć. Spytaj jego kumpla Argora, powinien być w dziupli. On jedyny gada jeszcze z Alvarem.
Przysyła mnie klan Młota.
W takim razie przykro mi, bar zamknięty.
To go otwórz. Od teraz zaczniesz znów obsługiwać klan Młota.
Czyżby? Do tej pory sądziłem, że to ja decyduję o tym, kogo obsługuję. Nie widzę powodów, dla których miałbym zmienić zdanie.
Może Elexit pomoże ci zmienić zdanie.
Możliwe. Wreszcie stałeś się przekonujący, widzisz? Problemy można rozwiązywać w bardziej cywilizowany sposób. Klan Młota może się czuć mile widziany.
Zajebiście.
Porozmawiam z Angrimem, by to jakoś załagodzić.
Co Angrim ma z tym wspólnego?
To on kazał mi przestać obsługiwać klan Młota. Chyba liczył na to, że dzięki temu niektórzy z nich przejdą do klanu Żelaza.
Moim zdaniem Cormac powinien o tym wiedzieć.
To już nie moja sprawa. Jestem prostym właścicielem tawerny.
To było niezłe.
Co teraz? Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.